Siema, z tej strony Stachu. To już będzie drugi odcinek, który nagrywam. Zagrajmy w Minecraft ze Stachem. Dobra, od razu sobie wchodzimy na tą mapkę, co wtedy byliśmy. Stachu YouTube, tak się nazywa ta mapa. Jak ktoś nie ogląda pierwszego odcinku, to podam go w opisie. Albo na koniec filmu wkleję, że jak ktoś będzie naciśnie na to, to wtedy go przeniesie do drugiego, do pierwszej części. Dobra, poczekajcie chwilkę. Dobra. Jesteśmy tak jak w pierwszej części. Właśnie wstałem z tego łóżka. Jest nowy dzień. No to dzisiaj zajmiemy się też kopalnią, ale najpierw choć... No dobra, kopalnią już zaczniemy się zajmować. Kurde, zaraz sobie zrobię... O, węgiel. Czekajcie, zrobię sobie kilofa kamiennego. Z kamienia. Kurczę, ale te lagi są. Nie mogę już, nie sądzę. Nie mogę nie wytrzymać. Muszę coś sobie posłać z tego komputera. Kurczę, będę się załatwić więcej drewna. Chyba sobie z drewna zrobię ten dom, co zapowiadałem w pierwszym odcinku. A łopatę też sobie zrobię, co to szkodzi. <coughs> O, sorry. Grupa nie fajnie sobie zrobić więcej, ale jak się skończą, to zrobię nowy znaczy. Właśnie sobie myślę, że zrobić ten dom. Czekajcie, jeszcze sobie zobaczę okolice. A może tu będę miał blisko tej kopalni, właśnie co teraz robię. O, tam sobie bym zrobił na tej plaży, o. Tutaj bym wyciął to, o to, tą górkę. Na tej górce miałbym to sadzonki jakieś przejście pod ziemią w ogóle, zobaczcie się. Jakiś fajny domek na pewno zrobię.
A dobra, jeszcze jak weszłem do domu, to jeszcze zrobię 2 kilofy. Ja w ogóle nie wiem, po co weszłem teraz, weszłem do domu. Wszedłem chyba, wszedłem. Kur. No dobra, mam jeszcze 3 kilofy i jedną łopatę. Łopata naprawdę nie jest potrzebna. Tak myślę. Jeszcze będę chciał sobie dorobić trochę tych pochodni. Dobra, już możemy pierwszą pochodnię sobie walnąć. O. O kurde, dwa te zrobiłem. Dobra, jest okej. No, ten odcinek też skończę, jak się pojawi od razu noc. <clears throat> Będę nagrywać się filmiki do aż noc będzie. Chyba że może czasami będę nagrywał filmiki, które będą takie dłuższe. Będą trwały co najmniej 15 minut, bo mam ten taki limit, jak każdy ma. Że 15 minut może. Znaczy nie każdy ma, no bo ci, co mają tak dużo oglądalności widzów itp., to mogą sobie nagrywać 30-minutowe filmiki czy coś. A jak na przykład mi się zmieści w jednym filmiku, to zrobię na przykład wiecie, part 2 z pierwszego filmiku czy coś. O, żelazo jest! Ten kilof się rozwalał? Chyba tak. Yeah, baby. Zaraz sobie zrobię kilofa z żelaza. Będę mógł sobie kopać na luzie, a nie jakieś tam kamienne. Ile mam tego? 4 chyba. Jeszcze na łopatę nie starczy, nieźle.
Zaraz sobie rozbuduję tą willę. Chyba nie będę już budował tamtego domu, bo mi się nie chce. Tak, tutaj sobie rozbuduję willę. Taką wyrąbistą zrobię schodki do góry. Na górze zrobię jedno piętro, takie zarąbiste. Tam będą łóżka, wszystkie potrzebne rzeczy. A jak będzie tak ciasno albo coś, to no przeniosę się gdzieś indziej. Ale na razie to siedziba mi odpowiada. A rozwalę to trochę. Kurde, a mam lagi. Węgiel jest nawet, kurde, coś dużo węgla spotykam. No, jeszcze tą siatkę trzeba rozjebać. Przepraszam za słownictwo. To wygląda, że będę się zrestartować na chwilę. Możecie sobie teraz przewinąć. Jak już będzie to chwilę na YouTube, to możecie sobie przewinąć. Ja. Kurde, jest 10 rano. Nie chyba. Która jest godzina? Ja sobie telefon. O, bym sobie jeszcze pospał. Dobra, już mamy... Już nie ma takich wielkich lagów. Co ja miałem zrobić? A, piecyk postawić, no. Szybko sobie tutaj walnę piecyk. Jedno. Jedno chyba wystarczy. Powinno wystarczyć. Właśnie zapomniałem powiedzieć tam, jak widzieliście chyba, jak robiłem piecyk, to jak chcecie zrobić piecyk, mówię to od razu dla początkujących graczy, no to możecie tam sobie cofnąć i zobaczyć, jak ustawiłem kamienie, żeby wyszedł mi piec. Dobra, już mam dwa. Wystarczy. Jezu. Dobra, zrobię sobie tego kilofa. A, strona się robi te patyki.
I mamy tego. No, jak to się mówiło. Kurde. A żelaznego kilofa, żelaznego, no kilofa. Żelaznego. To. I teraz sobie zrobię szybko łopatę. Co to już jest noc? Coś tak szybko upłynął ten czas. Chyba jest noc, nawet nie wiem, ale coś tak ciemno się zrobiło. No ja jeszcze sobie. Kurde, jak teraz zresztą takie lagi się pojawiły. Ja nie mogę. A czekajcie, czekajcie. Tutaj może być więcej tego. Nie, to nie było to. Tutaj może być więcej tego. Dupa. Zawsze jak znajdę coś żelaza, to kopię coś z tym, co wykopałem żelazem. No i zawsze, prawie zawsze spotykałem jakieś żelazo znowu. Ale teraz akurat było lipnie. Pochodnie. Już mam tylko 9. Jest. To się nie będę musiał zawijać stąd. Trzeba będzie rozkopać, ale to nie teraz. Trzeba uważać, żeby nie wpaść na lawę. No dobra. Chodźmy jeszcze szybko, jak starczy filmiku, po drewno. Dobra, starczy git, słuchając. Kurde, to jest dobra. No to co, ja zostaję w tej skale i zrobię sobie z niej zaraz taki zajebisty domek. Zaraz sobie pójdę po piasek, szyby się zrobi i... Ale zimno, Jezu! 4 drewna tylko, a nie chcę się zbierać. Okej, chodźmy w ten piasek. Dobra, łopata. <clears throat> No już noc, jak widzicie, się pojawia. To więc film będzie dobiegał końca. No, chodź do łóżka i wtedy włączysz nagrywanie.
Dobra, to w następnym odcinku zrobiłem tą chatę. Myślałem, że jeszcze zdążę, ale lipa. Wsadzę sobie to szybko, żeby mi się przetopiło. <coughs> Przepraszam. Dobra. To było chyba tak. No, dobra. No to na razie wam wszystkim. Pozdro od Stacha. Oglądajcie mnie, subskrybujcie, nara.